To gdzie teraz jedziemy? No ciekawe, czy zgadniecie, gdzie jedziemy. A gdzie to już od samego rana, proszę pana, jedziemy?
Narciarzyć się.
<laughs> Bo pogoda jest taka, wiecie, <clears throat> nie wiadomo o co chodzi. I nie wiadomo jak będzie jutro, nie wiadomo jak będzie pojutrze, więc Marek pierwsze co musi po prostu zaliczyć narty z Wikusią, więc my wszyscy dzisiaj jedziemy. Ja z Kacperkiem sobie pójdę na spacerek, nie Marek?
Na słoneczko, na wiaterek, a tu lecą mu na głowę deszcz.
No mam nadzieję, że nie. <laughs> I że sobie tam Kacper zaśnie i wszystko będzie ok.
What's open? What's open?
No zobacz, co to jest.
No zobacz.
Can we go on that?
Pójdziemy na pewno. Słuchajcie, a ponoć coś się ruszyło, tak z plotek się dowiedzieliśmy wczoraj, że ponoć już,
Z plotek miastowych.
Ghost Town!
że Ghost Town właśnie ruszyła coś tam budowa, że ponoć chodzi wyciąg. No dzisiaj to jest, wiecie, niedziela, to nic nie widać.
We want to go to Ghost Town. We want to go to Ghost
Wikuś, na pewno jak będzie otwarty, to na pewno pójdziemy.
Bo w ogóle to jest coś takiego, to mi właśnie mówił mój builder, co nam buduje dom, że Town of Waynesville, czyli miasto Waynesville,
My friend sucks.
Mhm.
oni chcą zrobić takie kółko, bo masz, zobacz, masz Pigeon Valley, masz Pigeon Forge, masz ten, wiesz, tam to wszystko, później masz ten Dollywood.
Tak, jest.
No i właśnie oni chcą zrobić tutaj właśnie, żeby było właśnie ten, żeby Ghost Town robiło, nie? To takie, nie wiem, on mi tam tłumaczył, bo to jest kilka właśnie takich tych, że to, że tak, że to w kółku ma być, nie?
Mhm. Miasteczek. Takie miasteczka rozrywki, tak jak Orlando na Florydzie, nie?
Także, no, ale fajnie by było, no bo kurczę, wtedy turystów, nie?
Więcej, o tak.
Przyciągnie.
Tu wszyscy w ogóle sobie wspominają, że to było super, że każdy...
No.
Tutaj dużo jest biznesów, co widać, że są pozamykane.
Dlatego właśnie, że Ghost Town padło.
Tak, że padło. No, ale mamy nadzieję, trzymamy kciuki. Na razie jest wielka niewiadomo, kto to robi, bo się ponoć nie chce ta osoba ujawnić w ogóle.
No.
Więc tym bardziej jest to takie, wiecie, <laughs> dreszczyk emocji pozostawia i jest to takie fajne, żeby się dowiedzieć, kto to, a kto to, a kto to, więc też już ludzie się nakręcają sami i już się zaczynają dowiadywać, nie, o samym miasteczku.
No.
A teraz jak widzicie, o, prześwietliło. Teraz jak widzicie, jedziemy właśnie <laughs> tak, na stok, pod górkę.
Wąską ścieżką przez ogródek.
Więc uszy się trochę zatykają. I jak widzicie, śniegu nie ma nigdzie dookoła.
A żeby było ciekawiej, to jeszcze zapowiadają, że ma być bardzo ciepło.
Tak, że nawet 16 stopni, słuchajcie, ma być na święta, więc ponoć taka zima ma dopiero przyjść w styczniu, więc troszkę jesteśmy tym faktem.
Nie ma śnieg.
No nie ma tu śniegu, ale na stoku za to jest zrobiony śnieg, więc nie jest tak źle. Nie wiem, może w styczniu przyjedziemy na taką typową zimę, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jak widzicie, my już na miejscu. Marek z Wiktorią poszli założyć buty. Ale tak powiem wam, że dzisiaj bez słońca to tak trochę chłodnawo tutaj jest. Kasperek opatulony. Mam nadzieję, że za niedługo sobie przyśnie. Ale coś tak nie wygląda na śpiącego, jak ostatnio. I tam bym chciała pokazać wam, jak wygląda cały właśnie zjazd Cataloochee. Tutaj macie całą właśnie górę i możecie widzieć wszystkie trasy. W środku jaka ładna choineczka. Prawdziwa. Na, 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 na. Nie jeździsz na nartach, nie. Nie. W tle możecie słyszeć Gwiezdne Wojny, a my z Wikusią będziemy robić domek. Wikuś, robisz ze mną domek?
Co? Tak.
No, ten domek, który wam pokazywałam już wcześniej, wygląda ślicznie i taka jest jego funkcja, <laughs> żeby wyglądać ślicznie, bo to raczej do jedzenia to nie jest, to tylko bardziej do dekoracji, więc jeszcze bardziej sobie tutaj zaraz zrobimy świąteczny klimat.
Pięknie.
Mamy taką ładną tutaj podstawkę do tego, na takich nóżkach drewnianą, więc na tym sobie będzie ten domek przez całe święta stał. Dobra, zaczynamy.
Yeah. That looks so good. I want to eat that so bad.
Mikusia teraz robi dróżkę do domku
I need to make more so you can see very well.
czerwonym cukrem.
Dobre?
Mikusia mówi, że Mikołaj będzie szczęśliwy, jak to zobaczy, co? Jak przyjdzie z prezentami.
Yeah. I'm going to be so sneaky that I literally have a plan. No way.
A, chcesz go zobaczyć w tym roku? Mhm.
I need a knife to straight it up.
Proszę bardzo.
Sorry. Yush.
Okej. Dobra, mamy przygotowane już nasze bazy, nasz domek.
Let's already put it on!
I teraz...
No way, we need to make the door, remember?
No tak, drzwi będziemy robić takie inne elementy, które tutaj są, tak?
Yeah.
No piękne drzwi, no super.
Ojej.
Mhm. No super.
There.
No to teraz musimy poczekać, aż to wszystko wyschnie, wiesz?
<laughs> Yeah.
Mhm. Pani Mikołajowa, pan Mikołajowy, fajnie.
Now I need to put the house on.
I tutaj możesz położyć choineczkę, jak chcesz, i zaraz prezenty. O.
No, we need to make a little bit of room.
A, dobrze. To przyklejmy mocno. To zaraz wyschnie, to wiesz, się będzie lepiej trzymało. I zrób prezenty tutaj pod choineczką. No, jak pięknie. No, ślicznie.
How about Santa's workshop?
To wiesz co, to później to przyczepimy, wiesz, bo teraz...
No way. You put it right here.
No zobacz, bo to spada.
No, we need to put more icing.
To wiesz co, musimy tutaj też to nakleić. To wtedy będzie się trzymało, wiesz? Słuchajcie, a my się bawimy w rzucanie śnieżek. Kupiłam takie fajne z tego, z materiału. No dawaj, rzucaj, nie pokazuj język. Aaaa!
Got you.
No chodź, dawaj. Rzucaj. No jeszcze raz. Aaaa! Aaaa! Auć, ale mnie trafiłaś. A teraz ja. Auć!
I got all the snowballs.
Hejo! Hejo!
Oh, Mom, I got all the snowballs.
No to dawaj. Auć! Auć!
Nie wiem, czy kiedyś wam pokazywałam, ale w Megi jest przepiękny kościół katolicki. Taki właśnie z kamienia i ma przepiękny widok z ołtarza na góry. Właśnie do niego idziemy. Ty mój świecie piękny, świąteczny. Mój świecie, nie chowaj się. Halo. <laughs> Halo, kto ma taki piękny sweter świąteczny? Kacperek tak się wyszykował. Tak się wyszykowałem i ciągle w ruchu, słuchajcie, ciągle w ruchu. Już teraz to już jak zaczął, to już cały czas. I oczywiście ozdoby świąteczne też są w ruchu. I zabawki. Jedziemy zaraz do sklepu i muszę ogarnąć, kurczę, jakiś koszyk, bo masakra.
I've been dreaming.
Jesteśmy, słuchajcie, w Asheville, ale jak widzicie, strasznie pada. I jedziemy się przejechać, zobaczyć jakieś światełka, jakie są, ale nawet dobrze wyszło, że nie będziemy wysiadać z samochodu, bo Kacper nam zasnął.
In a quarter mile, the destination is on your left, Peck Square Park.
O, już wiecie, gdzie jesteśmy. Tutaj na razie takie same śnieżynki jak u nas w Megi. O, to ten budynek ci chciałam, Marek, pokazać. Zobacz, jaki on jest super. Widzisz?
Aha.
Taki jak ten.
A ty tylko widziałeś wcześniej?
Tak, bo jak byłam tutaj z Wikusią i z Kasprem w wakacje w tym muzeum, tym takim nauki, pamiętasz?
O, no, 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 no.
To przejechaliśmy się właśnie tutaj po downtown z dzieciaczkami, bo też padało, nie mogłam wyjść. O, zobacz, on wygląda jak normalnie ten.
No fajnie, fajnie. Gotham City, co?
Nie Gotham City też, Gotham City, ale jak... Ojejku, w Disneyu jest ta atrakcja.
A, tak.
Jak to się nazywa? Ojejku, mam na końcu języka, no.
No wiem, o co ci chodzi, no.
No zobaczcie, jakie tutaj są wieżowce, nie?
Bo to jest chyba, kurczę, wiesz co, ten.
Tu jest hotel jakiś. To na pewno. Tu w ogóle jest bardzo fajnie do chodzenia.
Wiku.
Mam nadzieję, słuchajcie, że zaraz będziemy mogli tam podjechać, bo za tym samochodem, o za tym są ładne światełka. Tutaj ten budynek też ma bardzo fajnie taki design cały.
Powieś słuchawki tak, żeby nie zginęły znowu, Wikusiu.
O, są spadające takie jakby sopelki.
Zobacz tutaj. Po lewo. Patrz.
Ale pięknie, można tu wjechać?
Chyba tak może i nie wiem. Może.
O, jak ślicznie, zobaczcie, jak pięknie. Ale ładnie. Szkoda tylko, że deszcz pada.
To już? Or there's more? Mama, to już?
No i taki mostek jest, zobacz.
Jeszcze żeśmy zaszli do sklepu i tutaj też piękna choinka. Do środka można wejść, zobaczcie, jaka fajna. Bo Marek jeszcze jakiś chce prezent kupić, ja nie wiem. <laughs> I tutaj jest też taka choinka, słuchajcie, z takim pociągiem z produktów spożywczych. To jest reklama sklepu właśnie, takiego marketu, ale bardzo fajnie to wygląda. Chyba w zeszłym roku też Wam pokazywałam tą samą choineczkę. Wszyscy już śpią, a ja Wam chciałam jeszcze pokazać domek. Jeszcze się suszy, ale już wszystko fajnie zastygło na samym domku. Fajnie wszystko nam wyschło i teraz właśnie przykleiłam cały domek. I taki bloczek tutaj miałam dołączony, żeby właśnie to wszystko fajnie zastygło. Muszę jeszcze posprzątać w kuchni. Ja oglądam sobie HGTV. Świeci mi się tutaj moje miasteczko śnieżne. No i choineczka fajnie przyświeca. A ja właśnie składam dla Was vlogmasa. I tak sobie stwierdziłam, składając tego vlogmasa, że mówię, kurczę, w ogóle się Wam nie pokazałam w tym vlogmasie. O, właśnie słuchajcie, piszę z Anią <laughs> z Family Beauty Box. Aniu, pozdrawiam Cię <laughs> z tej strony. I jak widzicie, mnie dzisiaj sauté, więc moje brwi witają się z Wami i zarazem żegnają. Mój policzek, taki update. Dzisiaj trochę gorzej. W ogóle nie wiem, on reaguje, słuchajcie, na pogodę. Ja nie wiem, o co to w ogóle chodzi. Nie wiem, dzisiaj chyba mi się wydaje, że troszeczkę słabiej się prezentuje, a już było tak naprawdę ładnie. Dziś użyłam, słuchajcie, maseczki z kalendarza adwentowego i takie mam fajne, miłe włosy w dotyku, naprawdę są rewelacyjne. A a propos kalendarza, to teraz, słuchajcie, otworzymy wszystkie okienka już do końca, czyli numer 23, numer 24 i uwaga, numer 25. A dlaczego tak będzie, to się wszystkiego dowiecie już jutro we Vlogmasie 24. No dobrze, kochani, dzisiaj numerek 23. Szukamy 23. 23, gdzie jesteś? Tutaj. Co my tu mamy fajnego?
O, Filorga, ale fajnie. Maseczka. Mega. Czekajcie, zobaczymy, do czego jest ta maseczka. Filorga. Przeciwzmarszczkowa, no elegancko. No, to będziemy się maseczkować. <laughs> No dobrze, numerek 23 w Macy's. Zobaczmy. O, jak brzydko wyrwałam. <laughs> Co my tu mamy takiego? O, jest zaklejone. Dr. Brandt Mikrodermabrazja, <laughs> czyli mikrodermabrazja. Przeciwzmarszczkowy. O, taka, wiecie co, mikrodermabrazja w peelingu, więc fajnie. Bardzo mi się to podoba. 24, o, tu jest. Dobra. Dzisiaj coś powinno być wyjątkowego. O, to przeszło z <laughs> innego okienka. Czekajcie, to sobie wsadzę tutaj, bo to już było. Uuu, i słuchajcie, jest coś wyjątkowego. No proszę bardzo, paletka ze Sleeka rozświetlaczy. A właśnie miałam sobie kupować jakąś paletkę rozświetlaczy, już nie muszę. Cudownie. Super, bardzo się cieszę. Mega. Będę na pewno używać przed Sylwestrem. A co Macy's przygotowało nam na 24? Widzę, że coś malutkiego, ale może coś wyjątkowego. Nie mogę się dostać. No i słuchajcie, jest coś wyjątkowego. Mamy Estée Lauder. Bardzo fajne to serum na noc. Naprawdę to jest super produkt. Po tym rzeczywiście zauważyłam, że moja skóra była taka młodsza, gładsza. Dawno już nie używałam, bo mi się skończył ostatnio. I teraz właśnie nie miałam, więc super, <laughs> że akurat mam w kalendarzu, to będę sobie używać. Bardzo fajne serum przeciwzmarszczkowe. Jak chcecie sobie w coś dobrego zainwestować, to to naprawdę jest super. Więc zobaczmy, co na 25 przygotowało nam Look Fantastic. Słuchajcie. Co my tu mamy? Myślałam, że jakaś paletka może znowu będzie, ale nie. O, słuchajcie, ten produkt pamiętam z zeszłych lat, bo on jest chyba co roku. Też to jest mgiełka taka przeciwzmarszczkowa, z różą, z kwiatem pomarańczy, nawilżająca.
Tonizująca i codziennie można jej używać, więc ja pamiętam tą mgiełkę, oni w tym roku zmienili opakowanie, jest przepiękne. W zeszłym roku chyba było takie szklane, a w tym roku takie złote. No fajnie, fajnie to wygląda. I mgiełka jest super, naprawdę same dobre rzeczy tutaj mamy i wiem, że ona jest bardzo droga, więc fajnie, fajnie, cieszę się, chociaż liczyłam na jakąś petkę, ale patrzcie, tak było wsadzone, że ja już teraz tego nie zamknę. No i dobrze, słuchajcie, kochani, ostatnie okienko jest to Macy's 25. Ciekawe, co tutaj jest, ale coś sporawego, więc zaraz otwieramy i zobaczymy, co tu będzie. Ale jestem ciekawa tego ostatniego okienka. A tu słuchajcie, kupon na coś. No nie wierzę, zgadłam. Patrzcie. 15 dolarów off na następne zakupy kosmetyczne. I tu mamy kod nawet. Słabo i nie słabo. No fajnie z jednej strony, ale czy ja wiem, czy się z tego cieszę? No tak średnio. No ale dobra, no ciekawa jestem, do kiedy to jest. O, spoko, do końca stycznia, więc jeszcze po powrocie będę sobie mogła coś zamówić. Więc całkiem fajnie. Muszę pomyśleć, co tylko potrzebuję, bo teraz <laughs> mam tyle fajnych kosmetyków, więc może to, co po prostu mi się sprawdzi teraz, to będę sobie mogła już zamówić pełnowartościowy produkt, więc no z jednej strony fajnie, ale z jednej strony tak średnio. Ja już uciekam, składam do końca Wam tego vlogmasa, bo znowu położę się o późnej porze, a już mi się tak chce spać, naprawdę, masakra. Jutro zapowiadają niestety deszcz w Megi, więc jutro chyba też pojedziemy ogarnąć coś na mieście. Trochę ogarniemy tu w domu, bo jeszcze mi, powiem Wam szczerze, się nie chciało rozpakować, więc chyba, znaczy pochowaliśmy już większość rzeczy, żeby tak wiecie, wszystko nie leżało tu na wierzchu, ale muszę jeszcze jednak wyjąć dzieciaków ciuchy, a nie tak z torby ciągle wyciągam coś. No i zakupy, które zrobiliśmy dzisiaj, tak, to wszystko trzeba posprzątać. Ale najśmieszniejsza rzecz, którą chciałam wam powiedzieć, to nawet sobie, słuchajcie, zabrałam odkurzacz, <laughs> ten mały odkurzacz Dysona, co wam pokazywałam w którymś z vlogmasów, bo jest rewelacyjny. Mało miejsca też zajmuje w samochodzie. Można odkurzyć w samochodzie, a musimy posprzątać w samochodzie, tylko czekamy na zmianę pogody. A tak w ogóle to Ania mi pisze, że na Sylwestra ma padać śnieg, więc w ogóle super. <laughs> Na święta ma być ciepło, więc może na Sylwestra będzie mroźniej. No i tyle. <laughs> Dobra, widzimy się jutro. Buziaki, pa!